Hej, cześć, siemanko. Witam Was po dłuższej przerwie. Jak widzicie po tytule, po tytule tego filmu kupiłem sobie Clio R S-a. Kupiłem auto typowo tak ze zdjęć w ciemno. Zaoferowałem dosyć niską cenę, sprzedający się na nią zgodził. Stwierdziłem, że Civic U F O, którym jeżdżę, jest zbyt, zbyt autem bezawaryjnym i potrzebuję... I stwierdziłem, że potrzebuję zmian. Potrzebuję nieprzespanych nocy, więcej siwych włosów, stresu. Także to jest to, czego potrzebuję, bo Civic jest, to jest zbyt udane auto. Po prostu odpala każdego dnia bez problemu, dowozi mnie do pracy i z powrotem. Stwierdziłem, że potrzebuję problemów w życiu, także kupiłem sobie <laughs> Clio R S-a z przebiegiem ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Pokażę Wam, jak to wygląda. Nie wiem, czy jesteście gotowi na to. Tak wygląda auto, które ma prawie czterysta przejechane. Tadam! Auto ogólnie odpala i jeździ. Tak, mieszkam w Norwegii, jakby się ktoś zastanawiał. No, jest dosyć zniszczone. Tutaj ta tylna klapa, to, to ja tego raczej nie będę naprawiał. Pokażę Wam teraz, może bez mojego gadania, przejdę wokół całego auta. Fu, ale syf. Ja pierdolę. No i co tu się stało? Co tu się stanęło? No, będziemy reperować. To będziemy reperować. Silniczek troszkę tu zażygany. Nie wiem, będziemy to na pewno jakoś poprawiać. Ale ogólnie auto całe w oryginale. Nie miało żadnych szkód. No oprócz takich jakichś tam drobnych zarysowań. Pokażę Wam, że autko odpala. Siup, blokada. Tak jak mówiłem, trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy przejechane. Co? Luz. Teraz jeszcze wyreguluję troszkę fotel. Okej. Także pali bez problemu.
Jak widać, te błędy się świecą, tam jest poduszka, A B S. To sobie zdiagnozujemy, co tam, co tam o, konkretnie od tego jest. Teraz poduszka zniknęła. Nie wiem, być może to po prostu tak w tym aucie wygląda. Aczkolwiek raz jak go odpalałem, to poduszka nie gasła. Więc nie wiem, może, być może to jest przez to, że teraz ruszyłem fotelem. No nie wiem, no. Pokażę wam na zewnątrz, jak to, jak to chodzi. Tutaj troszkę dymi, bo stało chwilę. Ale tak to, kurde, no pracuje całkiem fajnie, równo. Może nie będę gazował, bo jest zimny silnik, a nie lubię tak. Także tak to pracuje. Poprzedni właściciel tego auta ma siedemdziesiąt pięć lat na dzień dzisiejszy. Ja może zgaszę, szkoda paliwka. Na dzień dzisiejszy gość ma siedemdziesiąt pięć lat, jeździł tym autem przez ostatnie lat piętnaście. Naprawdę byłem w szoku, myślałem, że ja powiem tak, ja jak miałbym sześćdziesiąt lat, to ostatnie, czego szukałbym, to jest auto, które jest niewygodne, <laughs> yy, mało komfortowe, czyli niewygodne, ma dużo mocy. Jak masz te siedemdziesiąt lat, czy tam sześćdziesiąt pięć, nawet sześćdziesiąt dajmy na to, to jednak zdolność reagowania na to, co dzieje się na drodze, już nie jest taka sama, jak masz, dajmy na to, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści czy tam trzydzieści pięć lat. Także byłem ogromnie zaskoczony, bo czytając opis tego samochodu, myślałem, że to typowa ściema typu tak Niemiec tam jeździł tylko do kościoła, yy, auto szanowane i tak dalej. Ale sprawdziłem, yy, sprawdziłem sobie historię tego pojazdu i tu można dokładnie sprawdzić yy, wiek, yy, wiek i miejsce zamieszkania właściciela samochodu bez yy, jakby kontaktu z nim. Można po prostu to sprawdzić przez stronę rządową. No tak, no właściciel ma siedemdziesiąt pięć lat i on tym autem poruszał się przez ostatnich lat piętnaście. Yy, cóż tu więcej powiedzieć? Auto ma na pewno jeszcze jakieś inne usterki i wady, o których yy, sprzedający mi nie powiedział. No ale sprzęgło, skrzynia biegów, ręczny no nie działa na przykład też. Auto ogólnie teraz mam zablokowane, stoi sobie na biegu, bo nie lubię tego auta, wiedząc, że auto będzie stało długo w jednym miejscu, nie lubię zostawiać go na ręcznym, boję się, że tam się szczęki zablokują. Yy, także ten ręczny na pewno trzeba poprawić. Yy, aha, jeszcze jeden, co ciekawe, yy, dostałem z tym autem bonus, dużo części. To z jednej strony jest bardzo fajne, a z drugiej może świadczy o, świadczyć o tym, że komuś albo po prostu straci, ktoś po prostu stracił cierpliwość do tego auta, Albo są jeszcze tutaj takie usterki, których po prostu ze względu na wartość auta może nie opłaca się naprawiać. Także no, myślę, że będzie ciekawie. Myślę, że, <laughs> myślę, że będzie ciekawie. Ja ogólnie jazdy testowej tym autem żadnej nie robiłem. Kupiłem je w ciemno, załatwiłem sobie transport. Auto kupiłem typowo, typowo ze zdjęć. Cena była... Cena była bardzo niska. Można powiedzieć, że w cenie kupiłem tego Clio z częściami, które no praktycznie większość części kupiły, zostało dołączone do tego samochodu w cenie. Yy, ceny może raczej nie będę zdradzał. Powiem tak, że za tą cenę mógłbym kupić na polskim rynku zadbanego, nie odrestaurowanego Poloneza. Tak. Albo jakąś tam, nie wiem, Audi C cztery, B pięć w T D I-ku. jeden dziewięć T D I. Yy, czy tam Passata. Także no, myślę, że możecie się domyślić, w jakim przedziale cenowym tutaj operujemy. No dobrze, to będzie tyle na, na ten filmik. W kolejnym filmiku zaczniemy jakoś to powoli, jak to mówią, oporządzać. Zaczniemy, myślę, może od jakiegoś sprzątania, bo szczerze mówiąc, yy, za każdym razem jak siadam do środka tego samochodu, to czuję, że powinienem spalić moje ubrania. Tu jest taki syf. Nie widać tego tak dobrze na kamerze, a tu jest aż taki syf. Także zapraszam do, do subskrypcji, zapraszam do lajkowania. No i będziemy działać, będziemy działać. Na razie, cześć.